Cześć ponownie przy tym samym samochodzie, przy tym samym silniku i przy tej samej pracy, którą wykonuję przy nim. Mianowicie cykało klientowi coś z silnika. Po otwarciu maski, zdjęciu pokrywy, zobaczyłem, że dwa ostatnie wtryski przy uruchomionym silniku sobie do góry się unoszą. Tyk, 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 tyk. <laughs> Ta śrubka, która je trzyma o, pomiędzy wtryskami, była całkowicie luźna. Dobra, zamówiłem pokrywę, bo tak jak widzieliście poprzedni filmik, ona cieknie z odmy. Rozebrałem to wszystko, no i moim oczom ukazały się tak. Pierwszy, drugi cylinder ładnie wygląda. Trzeci, czwarty to już było długo jeżdżone w ten sposób. Oj, długo. A najciekawsze, zobaczcie, jak podkładki wyglądają. To też jest kawałek podkładki. I teraz pytanie, czy zostały uszkodzone gniazda wtryskiwaczy, czy nie zostały? Według mnie powinno być ok. Nie mam frezarki do wtryskiwaczy, nie będę mógł ich wyfrezować w razie czego, ale mam nadzieję, że czyszczenie zestawem szczotek, które mam, będzie wystarczające. Zaraz Wam pokażę, jak te szczoteczki wyglądają. Także postaram się to wyczyścić, wydmuchać, założyć cały zestaw montażowy nowy do wtryskiwaczy. Plastikowe, mosiężne i stalowe. Także poczyszczę te gniazda, podmucham i mam nadzieję, że będzie klient jeździł, bo jak nie, no to będzie musiał gdzieś oddać, gdzie regenerują głowicę, żeby te gniazda wtryskiwaczy przyfrezować. Dobra, to tak Wam pokazałem tylko w ramach ciekawostki, jak to czasami się kończy, jak ignoruje się jakieś tam cykanie z silnika, jakieś odgłosy, nierówną pracę. No i później mogą się zrobić takie koszta, że, że będzie głowa bolała. Dobra, trzymajcie się cieplutko, pozdrawiam serdecznie i do następnego razu.